Jesteśmy z Wami od ubiegłego wieku. Gazeta Finansowa.
Dzień dobry. Tego jeszcze nie widzieliście. Nowy program w nowym formacie. Noż jak oni kłamią. Postaramy się zaprezentować Państwu wszystkie sytuacje, w których politycy sami przyznają się do tego, że łgają. A ja nazywam się Artur Bartoszewicz i będę starał się to wszystko Wam przedstawić. Donald Tusk zapowiedział, że wszyscy mężczyźni pójdą do wojska, czyli będą uczyć się strzelać, biegać, wspinać się. No i oczywiście prześpią się trochę w okopach. Ale okazuje się, jak to Donald Tusk szybko zmienił zdanie.
Szkolenia wojskowe każdego dorosłego mężczyzny w Polsce. Chcemy, aby w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku... Yy, nie, nie chcemy. Osiągniemy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku możliwość przeszkolenia stu tysięcy ochotników w ciągu roku.
Jak zorientował się, a tak naprawdę doradcy mu podpowiedzieli, że Polacy nie lubią być do niczego zmuszani, to okazuje się, że to będzie już pełna dowolność. Każdy z nas będzie mógł pójść do wojska i nauczyć się, nauczyć się wszystkiego, co w życiu ma mu, ma mu być użyteczne. Drodzy Państwo, boom na wejście do wojska i darmowy kurs prawo jazdy przed nami. Ale okazuje się, że Donald Tusk zapomniał, czyli pamięć ma krótką, jak rybka Dory.
Wiesz, co się robi, jak życie dołuje?
Nie, nie wiem, co się robi.
Mówi się trudno i płynie się dalej.
Donald Tusk zapomniał o tym, że takie oferty dla Polaków były już prezentowane przez poprzedni rząd i Błaszczak zapraszał Polaków na wakacje z wojskiem. Wakacje nie podziałały, to teraz kursy prawo jazdy i będziemy wszyscy uczyli się jeździć samochodami w wojsku. Problem główny polega na tym, że cały system ma być gotowy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale dziś polityk w kampanii prezydenckiej prezentuje nam jednoznaczny przekaz, że wszyscy za chwilę będziemy przeszkoleni, a dzięki temu będziemy bezpieczni. Oj, Donaldzie Tusk, kłamiesz, kłamiesz, kłamiesz. Elon Musk zmasakrował Radosława Sikorskiego, wielkiego dyplomatę. Dyplomatę, który jako minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej ma doskonały, wspaniały, ciepły, elegancki język. Komunikuje się z całym światem i ze wszystkimi na tym świecie, uspokajając, budując kompromis.
Budując bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Był zszokowany Sikorski, gdy przeczytał, w jaki sposób, jak bezczelnie, wręcz chamsko, brutalnie Musk do niego pisze. Sikorski nie był gotowy. Nigdy, nigdy w swojej historii nie używał takich słów. Wyrzynanie watachy to nie jego słowa.
Jeszcze jedna bitwa, jeszcze dorżniemy watachy.
Pogardliwe, niszczące nigdy. On zawsze, jak wielki dyplomata, elegancko odnosił się do każdego. Więc dziś ma prawo być zszokowany. Nazywanie go małym człowiekiem? Panie Musk, panie Elonie, proszę sprawdzić, ile wzrostu ma Radosław Sikorski. On nie jest małym politykiem Rzeczpospolitej. On nie jest polskim małym rycerzem.
Do nieba leci mały rycerz.
Ale oczywiście tak na poważnie. Doradca prezydenta Trumpa na X-ie pomiata ministrem spraw zagranicznych innego państwa. Donald Trump powinien delikatnie Muskowi zwrócić uwagę, że za duży ten X na takie małe Xiki. No i Komisja Europejska bierze się za nas, drodzy Państwo, za Polaków, żeby do głowy nam nie przyszło wybierać tak jak chcemy, a mamy wybierać jak? Ano demokratycznie, czyli tak jak zostaje to zdefiniowane przez Komisję Europejską. Komisja Europejska, abyśmy wiedzieli, gdzie są granice wyboru, zrobi okrągły stół. Taki okrągły, żebyśmy wszyscy mogli przy nim usiąść. No, przesadzam, przecież to nie chodzi o to, żeby posadzić przy stole trzydzieści siedem milionów sześćset tysięcy Polaków. Chodzi o to, żeby przy okrągłym stole usiedli ci wszyscy, którzy za nas mają zadecydować, co to znaczy wybór demokratyczny. Bo demokracja jest bardzo ważna. Jak nam się coś w głowie pomiesza, to może okazać się, że zaczniemy myśleć jak Rumuni, a przecież jesteśmy wyżej usytuowani w strukturach europejskich, bliżsi doskonałości europejskiej. Graniczymy de facto z Niemcami, a to Niemcy są ideałem demokracji, więc jakby nie było takiego błędu jak Rumuni popełnić nie możemy. Okrągły stół mam pokazać nam to, w jaki sposób wybory mają się odbyć dla naszego bezpieczeństwa. Tu warto sobie przypomnieć, że nie tylko Komisja Europejska dbała w historii o bezpieczeństwo demokracji w Polsce, bo przecież Był ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, pan Mark Brzeziński, przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przestrzegał nas o tym, w jaki sposób mamy zachować się w systemie demokratycznym. Przypomniał nam, po co są wojska amerykańskie w Polsce. Wówczas dowiedzieliśmy się, że one nie są do tego, żeby bronić flanki NATO, wschodniej flanki, ale po to, żeby to demokracja była broniona, po to, żeby media były wolne, po to, żebyśmy wiedzieli, jak zaznaczać na karteczce. A dzisiaj Komisja Europejska ponownie nam przypomni, żeby wam do głowy nie przyszło. Polacy, myśleć inaczej, bądźmy demokratyczni. Czekamy na informację, kto ostatecznie przy tym okrągłym stole zasiądzie. Ja ze swojej strony zgłaszam się do pełnej gotowości. Okrągły stół, zawsze o nim marzyłem. Dariusz Marzec, prezes P G E, przypomniał nam taki stary dowcip, który krążył w Rzeczpospolitej, że to nieważne, jaka jest cena benzyny, jeżeli tankujesz za pięćdziesiąt złotych, zawsze dla ciebie jest taka sama. Dziś okazuje się, że z ceną prądu jest podobnie. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć tego, co jest na rachunkach energii, no ale co to ma za znaczenie? Przecież to nasza wina. Nakupowaliśmy sobie sprzętu, mamy go za dużo, zużywamy go w swoich mieszkaniach, zużywamy prąd, używając te urządzenia. Po co? Po co, drodzy Państwo? Przecież każde urządzenie zżera prąd, a suma tych urządzeń daje ci wielkość rachunku. Nie rozumiesz? Naprawdę nie rozumiesz, że każdy dodatkowy zakup, suszarka, pralka, piekarnik, to większe zużycie energii. Chcesz mieć niskie rachunki? Widzę, że łapiesz. Kropki się łączą. No właśnie. Po co suszyć włosy? Po co gotować obiad? Po co lodówka, skoro jeżeli nie kupisz produktów żywnościowych, nie będziesz musieć niczego przechowywać w lodówce? Wystarczy przejść do stanu takiego obywatelskiego wegetacji narodowej. Oddychaj, opalaj się, patrz daleko w przyszłość. Jak dożyjesz, to zobaczysz, co będzie po następnych wyborach.
Rafał Trzaskowski przypomniał sobie, że w Polsce są przedsiębiorcy, że w Polsce są producenci, że w Polsce rzeczywiście wytwarza się produkty i świadczy usługi.
Panowie, co wy macie na sobie? Bo ja mam waszą kurtkę cieniusieńką i najlepszą.
Panie Rafale, naprawdę mistrzostwo intelektu, pamięci i doskonały wzrok. Jak okazuje się, można nałożyć polską kurtkę, można promować polskie towary, można być eleganckim bonżurem w polskich produktach. Szkoda, że tylko na czas kampanii wyborczej politycy przypominają sobie to, że w Polsce mamy własną produkcję. Szkoda, że przed wyborami pan Rafał Trzaskowski nie pamiętał, gdy kupował drzewka do Warszawy z Niemiec, gdy kupował autobusy do Warszawy z Chin, gdy stawiał wielkie centrum niczego, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej, które też projektował nie Polak. Ale siedemset milionów złotych, kawał kasy. Wielu przedsiębiorcom przydałoby się takie zlecenie, bo ono rzeczywiście świadczyłoby o tym, że to Polacy budują, tworzą, rozwijają. Ale w samej kurteczce polatasz, wystarczy. Kampania do osiemnastego maja kończysz, więc więcej nie będziesz musiał się, panie Rafale Trzaskowski, męczyć w tych polskich produktach. We francuskich jest bardziej elegancko, w niemieckich bardziej luksusowo. Wiele państw produkuje doskonałe produkty. Więc po co się wygłupiać z patriotyzmem gospodarczym, skoro całkowicie w niego nie wierzysz? Po co? Ha, jak to po co? Kampania to kampania. Więc tu też małe, drobne, niewinne kłamstewko się przyda. Nosimy polskie kurtki. A Karol Nawrocki zjadł. Zjadł dobre polskie jabłko.
I chcemy takiego prezydenta, taki rząd, żeby po prostu nam sprzyjał.
Pytanie, czy ze zdrowym polskim robakiem? Bo tylko jabłko ze zdrowym polskim robakiem jest prawdziwym polskim zdrowym jabłkiem. Nie wiem, czy pan Karol Nawrocki to wie, bo jak widać sekator to używał odwrotnie niż został zaprojektowany. No ale cóż, jak ktoś pierwszy raz jest w miejscu, gdzie produkcja jabłek się odbywa, bo trzeba było na poczet kampanii nagrać filmik, To i takie są tego efekty, ale ważne, że byli doradcy i pokazali, jak trzyma się to urządzenie, dzięki któremu można ostrzyc jabłonkę. Trzeba byłoby pójść do fryzjera. Tam łatwiej i szybciej nabyłbyś, panie Karolu, kompetencje. Z jabłkami, jak widać, różnie bywa, ale jabłko polskie dla każdego. I dla dużego, i dla małego. W przeciwieństwie do tych dwóch kandydatów, ja od lat z przedsiębiorcami pracuję, współpracuję, jeżdżę do nich, bywam u nich, noszę polskie produkty, jem polskie produkty. Pajacować z jabłkami przed kamerą nie muszę, nie muszę udawać, że noszę kurtkę od polskiego producenta. Kampania? Kampania nie jest po to, żeby Polaków oszukiwać. Kampania jest po to, żeby mówić prawdę, żeby zaproponować coś, z czym Polacy się zgodzą, z czym razem pójdziemy do przodu. Ale jak ktoś z Was uważa, że to taka kampania w postaci dobrych polskich jabłek ma Was przekonać, albo kurtka od polskiego producenta ma zadecydować o tym, kto będzie głową państwa, to marne to wybory, bo z prezydenckimi nie mają nic wspólnego. Teraz mamy wybory na Miss. Miss prezydenta, nie mistera. Same Miss się przebierają, tańczą, śpiewają, pompki robią, jedzą, czy pokazują, jak konsumują. Ale wyborów na głowę państwa w Polsce nie ma, bo deficyt kandydatów wbrew informacjom publicznym, że mamy trzydzieści komitetów, a do dzisiaj dwóch zarejestrowanych, to okazuje się, że przedstawia się w mediach tych, którzy nie istnieją w P K W, ale w świadomości społecznej mają być świetnym kandydatem na Miss Prezydent dwa tysiące dwudziestego piątego. No dobra, ja już swoją robotę na dziś wykonałem, a teraz wasza praca nie będzie tak łatwo. To nie jest tak, że to ja mam się do wszystkiego przygotowywać. To nie jest tak, że ja mam odwalać czarną robotę za wszystkich. Teraz wasz czas. Zostałeś oszukany, zostałeś wprowadzony w błąd. Widzisz, że politycy kłamią, oszukują, dywagują. Zespół Delbrucka, mitomania, tak, rozpowszechniła się wśród polskich polityków, no i oczywiście polityczek.
Więc waszym zadaniem domowym jest zidentyfikować i wysłać nam materiały, dzięki którym kolejne programy powstaną. Adres? Adres mailowy widzicie. Do roboty, Polacy. Jeżeli nie ujawnimy wszystkich kłamstw, to oni dalej będą mieli poczucie bezkarności. A ten program jest po to, żeby te poczucie bezkarności ostro obniżyć i dać pewność, że wszystko, co jest niezgodne z prawdą, zostanie jednoznacznie napiętnowane. Do roboty, Polki i Polacy.